Cześć, witam Was w moim programie Umiem rysować. Jest to mój pierwszy odcinek, dlatego proszę o takie łapki, a nie o takie. Dobra. Naszym dzisiejszym tematem jest, jak narysować prostego ludzika od tyłu. A więc zaczynamy. Ludzie przecież dzielą się na dwa typy, dziewczyny i chłopcy. No to w takim razie może zaczniemy najpierw od dziewczyn. Włosy najpierw zaczniemy rysować. W kształcie tak mniej więcej półkola. Można też inne narysować fryzury, na przykład kok i inne jeszcze nie wiadomo co, na przykład irokezy, jak to niektóre dziewczyny noszą, czy coś w tym stylu. Ale ja wolę na przykład takie włosy. Oczywiście na przykład można zaznaczyć ten właśnie włos, że to są włosy czy coś, można tutaj dodać jakąś wstążeczkę, nie wiem, kokardkę, opaskę i takie inne. Następnie rysujemy krótką szyję. Nie za długo, nie za krótko, żeby to trochę szyję było widać. Jeżeli też wyjdzie za długa, będzie wyglądać ten ludzik jak żyrafa. Dobra. Teraz tułów. O, ręce. Też tak mniej więcej, żeby było równo, a akurat mi trochę tutaj nie wyszło. Dobra. Ja to wszystko tak mniej więcej właśnie rysuję, żeby to było widać, ale też nie tak dokładnie, bo po prostu nie chce mi się tak <laughs> dokładnie. Ale też ludziki można pomalować, ale nie będę malować ich. Teraz dłonie. I żeby widać, żeby było widać, że to dziewczyna, namaluję spódnicę. Teraz nogi. Większość osób rysuje o właśnie u dziewczyn, jak stoją z tyłu, na przykład u ludzików o takie właśnie buty, pantofle. I to jest właśnie błąd. Gdyż to wygląda, jakby ten ludzik miał takie krzywe, koślawe nogi. Dlatego to nie. Że jak się rysuje kogoś od tyłu, to chyba widać o takie coś, że takie kółeczka jakby to się wydaje. Na przykład tutaj jest podeszwa i takie inne. Ale nie wnikajmy w szczegóły. Także to jest nasza dziewczyna. Teraz chłopcy. U chłopców możemy narysować tak. No to głowa, bo krótkie włosy. Tutaj włosy możemy zaznaczyć, coś takiego. Krótka szyja też. Właśnie ręce, ale od dziewczyn to się różni tak, że... To się różni od dziewczyn tak, że trzeba namalować spodnie. Bo ja jeszcze nie widziałam chyba chłopaka w spódnicy albo sukience. Chyba że to jest transwestyta. No to ja rozumiem. I buty tak samo. Może być też taki typ, że chłopiec ma na przykład irokeza. To właśnie pokażę, jak się robi irokeza. Na przykład takiego po prostu dudka rysujemy. I to wygląda już na irokeza. I tutaj dalej resztę ciała. A co do dziewczyn, można jeszcze tak zrobić. Koka.
Jednak pokażę wam. O. Na przykład kok. Tutaj dziurka taka zróbmy, o. I tutaj reszta włosów. I to jest nasz kok. Można tu jeszcze wstążeczkę jakąś dodać, czy coś, jakieś dodatki, spinki, nie wiem, wsuwki. Ale to tylko tyle. I to jest głowa z kokiem, głowa zwykła, rozpuszczone włosy, zwykłe włosy chłopca i irokez. I to na dzisiaj tyle. Pamiętajcie, takie łapki, a nie takie. Dzięki, pa!